Cześć wszystkim. E, Zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że zostaję tutaj jeszcze na rok dłużej, tak jakby e, ze względów też kontraktowych. E, Jest mi niezmiernie miło bronić dalej barw e, biało-niebieskich i wierzę, że ten sezon, ten nadchodzący sezon będzie znacząco lepszy <laughs> niż ten ubiegły, więc do Was też kibice, prośba, zresetujmy wszyscy głowy, Przyjdźmy, przyjdźmy na halę z pełną nową energią, zapomnijmy o tym, co się wydarzyło i dalej walczmy, walczmy dla tego klubu. Walczmy dla e, zwycięstw i uśmiechów na naszych twarzach, lepszych weekendów, bo razem możemy więcej. A więc jeszcze raz dzięki wielkie, będę walczył dla tego klubu, tak jak wy walczycie dla nas. Do zobaczenia w sezonie. Pozdrawiam.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.